Witam Państwa, z nami jest Marek Kamiński, zdobywca biegunów, filozof, a także pisarz, o, to, o czym się dowiemy później. Dzień dobry, panie Marku.
Witam, dzień dobry.
Żyjemy w czasach coraz, mogłoby się powiedzieć, szybszych, ale być może też trudniejszych. I problemy, które, z którymi ludzie się mierzą, to o czym wspomniał pan chwilę przed rozmową, czyli zwiększający się strach, pewnie lęk, czasami też problemy związane z depresją. One zdają się, że faktycznie przyspieszają. Na pewno zaczynałem też inaczej na nie patrzeć, więc też jest kwestia diagnozy, identyfikacji tego, co jak dzisiaj na nie patrzymy, jak patrzyliśmy kiedyś. Ale zacznę od takiego pytania, czy to czasy są coraz trudniejsze, czy to ludzie są coraz mniej odporni?
Znaczy, myślę, że taka perspektywa, znaczy, że czasy są, czy czasy są trudniejsze. Żyjemy w czasach zmian, tak? Żyjemy w takich czasach, w, w których świat bardzo szybko się zmienia i jakby każde czasy są trudne, tak? Tylko ta trudność, punkt ciężkości może leżeć w czymś innym. Po prostu kiedyś były czasy trudne, trudniejsze na przykład pod pewnym względem niż teraz. Natomiast teraz dlaczego są czasy, dlaczego żyjemy w trudnych czasach? Dlatego, że po prostu świat się tak szybko zmienia, że nie jesteśmy w stanie za tym nadążyć.
Mhm.
Kiedyś była na przykład wojna i żyliśmy w czasach, kiedy było ciągłe zagrożenie, kiedy można było zginąć, więc, więc trudno porównywać jakby, to są różne trudności, tak? Kiedyś czasy były trudne i teraz są trudne pod innym względem, natomiast ta trudność polega na tym, że, mm, że właśnie wzrasta poziom strachu, tak, że nie wiem, w ciągu ostatnich dziesięciu lat prawdopodobnie w niektórych krajach ten poziom strachu wzrósł u ludzi dwukrotnie. To jest na przykład strach związany z epidemią, z wojną na Ukrainie, z kryzysami, z tym, czy będziemy mieli pracę. Jakby każdy dzień przynosi potencjalnie informacje, które raczej jakby w większości, no nie chcę już wnikać jakby dlaczego tak jest, ale, mm, e, ale na przykład trudno jest nam podejmować decyzje, tak, co wybrać. Mamy tyle możliwości, chociażby wyjazdu na urlop, także samo jakby sam wybór powoduje i brak jakby też czasami kryteriów wybrania, jakby wyboru, podejmowania decyzji powoduje, że zużywamy energii, bardzo dużo energii na podejmowanie setek decyzji, których kiedyś w ogóle jakby nie musieliśmy podejmować, czy nie musieliśmy tej energii wydatkować. Co więcej, mm, Jakby żyjemy w takich czasach, kiedy coraz trudniej jest mieć kontakt z samym sobą, ponieważ jest tak dużo informacji, tak dużo bodźców z zewnętrznego świata i tak dużo też możliwości podprogowego sterowania nami, że po prostu zaczynamy, duża część ludzi zaczyna żyć w jakimś śnie, które jest jakby wytwarzany przez korporacje, rządy, przez no, różne organizacje. Natomiast nie żyjemy jakby w kontakcie z samym sobą. Tak naprawdę największe szczęście, siła, sprawczość, jakby to wszystko jest w nas. A ponieważ jakby nie mamy jakby kontaktu z samym sobą, więc jakby to życie no, staje się coraz trudniejsze dla, dla dużej części ludzi.
Mhm. E, czy właśnie ten brak kontaktu z samym sobą e, to jest jakby pierwszy krok do, do tego, żeby nie przerabiać tych emocji w sobie, potem jak akumulujemy przez to, e, co prowadzi jakby do te, tej dalszej degra- pewnej degradacji naszej jakby duchowej. Czy, e, czy, tak to, czy, czy tak wygląda ten <clears throat> proces, więc przez sam, same na przykład mindfulness i innego rodzaju rzeczy możemy sobie z tym poradzić, czy jak budować tę odporność tak naprawdę?
Znaczy, nawet nie tyle chodzi o emocje, bo emocje są jak najbardziej w porządku, to, że one się pojawiają, że są i e, jakby radzenie sobie z nimi to jest jeden problem. Natomiast jakby większym problemem jest to, że ponieważ jakby nie mamy kontaktu z sobą, nie poznaliśmy sobie, siebie, to tak naprawdę nie stawiamy sobie celów, które wynikają z nas, z naszych pragnień, z, z tego jakby kim jesteśmy, tylko te cele i nasze życie staje się wypadkową różnych zewnętrznych zdarzeń i, i jakby po drodze oczywiście są te emocje, z którymi trzeba sobie radzić, natomiast jakby dużo ważniejsze i dużo, dużo większym problemem jest to, że żyjemy nie swoim życiem i przez to też jakby no trudno, bo można sobie oczywiście na krótką metę poradzić z emocjami, tak, że mieć właśnie mindfulness, jakiś program, małą jakąś terapię, prawda, i, i poradzić sobie z jakimś jednym problemem, ale długofalowo jakby dużym problemem jest to, że jakby w życiu nie jesteśmy sobą. I w związku z tym jakby na dłuższą metę no trudno być szczęśliwym, jak się nie jest sobą. E, trudno jakby jest e, no jakby być też w pełni człowiekiem, tak? E, tak naprawdę mieć cele, które są naszymi celami, a nie cudzymi celami.
A czy technologia, no i też przede wszystkim oczywiście sztuczna inteligencja są w stanie nam pomóc bardziej zrozumieć siebie, czy one raczej stoją na przeszkodzie?
Znaczy, to jest tak, że są na pewno, na pewno są narzędzia i jakby narzędzia, aplikacje oparte o sztuczną inteligencję. Sami nawet stworzyliśmy taką aplikację LifePlan App, App, nazywa się LifePlan App, które pomagają jakby zrozumieć siebie, ale tak naprawdę większość, jakby to jest większość jakby tych mm, użycia technologii polega na tym, żeby maksymalizować zysk przez korporacje, tak? I one jakby no niewiele mają wspólnego z naszym szczęściem czy z byciem sobą.
Mhm.
Także technologia to jest sprawa użycia po prostu, tak? Na, no, do większości mm, jakby technologia jest używana do tego, żeby właśnie służyć maksymalizacji zysku tak naprawdę.
No i emocje to, to nie tylko strach, lęk, ale też czasami ekscytacja czy dreszczyk emocji. A wiemy, że pan ostatnio napisał nową książkę.
Tak, tak, właśnie też jakby zajmując się właśnie budowaniem, bo wydaje mi się, że jakby tak naprawdę odporność psychiczna jest właśnie kluczem do, do tego, żeby jakby żyć pełnią życia, żeby być szczęśliwym. Jakby jest to jeden z takich z podstawowych warunków do tego, żeby osiągać cele. W związku z tym też jakby używam różnych, używamy, czy ja używam różnych narzędzi do tego, żeby tą wiedzę przekazywać. Jakby z jednej strony oczywiście tworzymy aplikacje, mamy warsztaty, stworzyliśmy mm, też diagnostykę odporności psychicznej, cały program związany z Kamińskiej Akademii. Teraz być może będziemy też pracować dla wojska, ale też ja jakby uważam, że, że pisanie, znaczy dla mnie pisanie książek to jest właśnie też bycie sobą, wyrażanie siebie, to jest też twórczość i jakby pisanie książek nadaje jakiś sens mojemu życiu, ponieważ wielu ludzi mówiło, powiedziało mi, że moje książki uratowały im życie, czy zmieniły im życie, zmieniły ich życie, więc ponieważ dla mnie jest też ważne jakby dzielenie się tym doświadczeniem, w związku z tym jakby piszę nie tylko książki, które są relacjami z wypraw, czy też poradnikami, ale właśnie ostatnio jakby ubrałem jakby te zagadnienia związane z odpornością psychiczną w formę thrillera. Thriller Polaris, gdzie, gdzie są właśnie, gdzie głównym bohaterem jest Mark Steiner, jest wyprawa na biegun, jest miłość, jest śmierć, są zagrożenia związane z ekoterroryzmem, jest też mit Argatry, także jakby to wszystko łącznie z, właśnie z testami odporności psychicznej czy kursem odporności psychicznej, jakby, jakby jednym z wątków fabuły jest to, że zgłaszają się dziwni ludzie do naszego bohatera, który ma taką firmę Biuro Podróży Complexity Kills, czyli złożoność zabija, organizuje wyprawę ekstremalne w różne miejsca na ziemi. Zgłasza się taka grupa właśnie, która chce z, z dziwnych powodów pójść na biegun północny. No i ten nasz bohater jakby buduje odporność tej grupy, buduje, przygotowuje ich, jest cały proces właśnie przygotowania, no a potem jest wiele różnych przygód, e, łącznie z, z właśnie z wątkami, które sięgają drugiej wojny światowej, ale też wątkami związanymi z przyszłością, ze sztuczną inteligencją e, i z Argatrą właśnie, czyli historią pustej ziemi. I z tym, że, e, że właśnie na biegunach są jedne z, jakby z tuneli, które do tej pustej ziemi prowadzą. Także ciekawy taki mit, e, który eksploruje właśnie w książce Polaris, jest zimno, cieplej nie będzie, a następną, piszę już w tej chwili następną e, e, część tego, tej właśnie, tego uniwersum Polaris, e, część drugą. Myślę, że Gdzieś też chcemy stworzyć właśnie takie uniwersum mangę i, i no, bardzo ciekawy kompleks, tworzenie innego świata.
Super. To już ostatnie pytanie. Czy, czy bohater Polaris jest, urodził się odporny psychicznie, czy on się tej odporności psychicznej dopiero uczy i ją nabywa?
Nie, nauczył się, nauczył się. Bohater jest Polakiem, ale jego matka jest Japonką, także, także jest, czerpie z różnych kultur, ale zdecydowanie jakby uczy się tej odporności, jakby w wyprawie przez życie, jakby nie absolutnie mało ludzi, mi się wydaje, rodzi się odporny, odpornymi psychicznie. To jest kompetencja, której jak najbardziej można się nauczyć i sobie wytrenować.
Dziękuję bardzo i zachęcamy do przeczytania książki Polaris.